Aha, chłopa widzę.
Gdzie?
Aha. Nie, to bo ten bot.
No ta, no to gardy Gluchara są.
No nie mogę, co jest? No, jakie to jest gówno ta gra! No prosto w ryj mu strzelam i nic się nie dzieje.
Zabili cię?
Cały czas strzelam niżej jakoś. Jak mi to denerwuje. Tego C K M-a strzelam mi w te worki z piaskiem, a nie w niego. Ja ani skanem, ani nic tego. A może nie może przebić. Dalej on tam stoi chyba i żyje.
Po co strzelasz z, z Mounted Guna? Trzeba mu było raz w
Nie, strze- nie, właśnie w niego strzelałem, bo jakby lufa, nie wiem. Ty idziesz na górę?
Ale ty zginąłeś?
Nie.
Czekaj, ty, ty jesteś na dole teraz?
Na górze. To ty tu się patrzysz w dół?
Ta.
Ale...
Zabiłem. Dwóch zabiłem?
Co jest?
Gdzie on jest?
Dobra, nie, ja już nie mam siły do tej gry po prostu.
Ale żyjesz czy nie?
Nie.
Co cię zabiło?
No właśnie.